Hej widzu, dosłownie jakieś 5 godzin temu wrzuciłam pierwszy filmik z Bubu, czy tak to się nazywa. I dosłownie ma 40, no już, ma 40 wyświetleń, więc bardzo dziękuję. I teraz nagrywam drugą część tego, jako że wam się bardzo spodobała. O, właśnie dobiliśmy 22 level. Dobra, chodź teraz coś zjeść. Masz tutaj jajeczko, chlebek, dwa banany, ser, frytki i popito potem masz. I masz jeszcze loda. Nie chcesz loda tego? No to masz tego. Dobra, nie wiem. Jak cię wykąpać. Tyle. Oczywiście zostawcie suba i lajka, jeżeli chcecie więcej bubu. Zostawcie tam dwa lajki, to nagram kolejny odcinek z tej gry. I jeszcze umyję ci zęby. W sumie. I ręce. Tutaj. I już. Chyba tyle. To tyle. Dobra, to teraz idziemy. Robię ci zdjęcie. Dobra, zagramy w tą grę. Lecimy. W ogóle jak gracie w tą grę, to napiszcie w komentarzu, jaki jest rekord wasz w tej gierce. W tej minigierce. Ogólnie nie, że w tej gierce, bo nie wiem, jaki jest ogólnie rekord w tej grze. No, aha. No tak. Dobra. Odrodzenie kupuję. Bo mam już 79. Dobra, tu trzeba trochę zwolnić. Dobra. Pełne skupienie. Bo nie wiem, czy to nie jest... Aha. No, tak tyle było z mojego skupienia. Ale nie wiem, czy to nie... Nie. Miałem większy wynik, ale... No. Tak. Spoko. Dobra, teraz zagramy sobie w auto w sumie. Zagramy sobie w auto. I... Dobra. Grunt, żeby się nie wywalić. I dawaj. Dobra. No, no, no. No, no właśnie. I tyle było. Dobra. I w sumie 5 golda. Ostatnio mamy mało golda, w sumie 176. Jaka tu jest jeszcze gra? Co to jest? Aha, to. Dobra, co tu jeszcze jest? Dobra, koszykówka, w sumie w koszykówkę możemy. Gram dzisiaj w koszykówkę.
Dobra. No, dawaj. Dobra. Dobra, i tu piłka. Dawaj. Tu. Mam już 300 punktów. O, o, nie. O, dawaj. Im jest bardziej przy ścianie, tym jest, mi się wydaje, że trudniej w sumie. Myślałam, że łatwiej, ale jednak trudniej jest. 350. Tu siadło idealnie. No. Takiego cela, że dosłownie jakiś koszykarz by już 20 razy rzucił do kosza, a ja... No. No, dobra jest. 500, uwaga, 500. Uwaga, 500 punktów. Wtedy chyba miałam 550. Dobra, jak tam, mordeczko? No, znowu cię coś boli. Bez przerwy takie, że dosłownie gram w jakąś grę i musimy od razu go coś boli. Zawsze tak jest. Dobra. Już. Dobra, jest. Dobra, i teraz użyjemy tych za darmo tabletek w sumie. Bo tak naprawdę te premium za 25 tych monetek to tak naprawdę nic nie dają. A jakby to jest po prostu taka zielona tabletka, po prostu masz inny kolor tej tabletki, a tak naprawdę to ona chyba nic więcej nie daje. No, trafię się, dobra. Mamy. No, jesteś zadowolony? Po reklamie. Dobra, udało mi się reklamę przeskipować, dosłownie przeskipowałem ją, więc 2 sekundy. O, tu jest reklama i tego jeszcze nie testowałam. Dobra, to widzimy się po reklamie. Dobra, mam już to. Nie wiem, jak to się gra. Tej jeszcze nie widziałam, jak to się robi w ogóle. Tej gry. Nie wiem, co to się robi. A mam to tutaj włożyć, dobra. Okej. Tu. Mam poskładać mózg dosłownie. To ja mam co zrobić? Aha, połączyć to. Dobra, mordo. Dobra, nie zrobiłam tego jakoś bardzo po liniach, ale...
I co, czym to się różni? Dobra, nie wiem, zielony. Ty? Tyle, dobra. Teraz to muszę zmyć jeszcze. Dobra. O, jest wszystko git. Super ukończone. Dobra, przed chwilą mi się nagrywanie wyłączyło, także robię teraz drugi film i po prostu połączę to w jeden film. Także zagram sobie jeszcze w jedną minigierkę i potem porobimy coś innego. Nie wiem, pójdziemy na przykład do kosmetyczki coś innego zrobić niż ostatnio. Dobra, robimy to. To jest też w sumie fajne. Tu musimy przebijać te balony jakby tym naszym koteczkiem, bo za te balony dostajemy punkty i on mamy trzy życia. Jeżeli kot tam spadnie na podłogę, jak będzie mieć twarde lądowanie, to wtedy tracimy serce i mamy trzy serca. O, no właśnie. Trzeba wymierzyć dobrze. Ten kot może polecieć. O, no właśnie, nie życia. Trzeba dobrze wymierzyć. Dobra. I lecisz, mordeczko. O, no właśnie. 165 punktów. Także fajnie. Dobra, teraz robimy coś innego. Dobra, gdzie by iść? Nie tu. Tu. Tak sobie pójdziemy. Co my tam to już mieliśmy w sumie? O, to jest fajne. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem. Nalewamy ciepłą wodę. W ogóle możecie napisać, czy wy się kąpicie w zimnej, czy w ciepłej. W sumie. W sumie dobra, czekaj. Damy taka, żeby była git w sumie. Zamkniemy okno. I co tutaj jest?